Cześć kochani majsterkowicze! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Biblioteka Inspiruje. Dzisiaj pokażę Wam, jak z kolorowych wstążek wykonać takie oto kwiaty, którymi możecie na przykład przyozdobić starą, zużytą opaskę dla dziewczynki do włosów, albo swoją jakąś bluzkę czy sukienkę, która Wam się już znudziła, albo wykonać taki oto naszyjnik. Co Wam będzie do tego potrzebne? Oczywiście kolorowe wstążki. Mogą to być takie grube, nieprześwitujące lub takie cieniutkie, szyfonowe. Nie ma to większego znaczenia. Oprócz tego na pewno będziecie potrzebować nici, najlepiej w kolorze wstążki, której będziecie używać. Oprócz tego ostre nożyczki. Co jeszcze? Na pewno będzie potrzebna Wam też zapalniczka albo zapałki i jakaś świeczka. Może to być taki podgrzewacz. Oprócz tego na pewno będą Wam potrzebne jeszcze nici i pistolet do kleju. Ja dzisiaj pokażę Wam, jak odnowić starą opaskę i zrobić z niej zupełnie coś nowego. Zaczynamy. W pierwszej kolejności weźcie sobie swoją wstążeczkę, ja chyba wezmę tą, i potnijcie ją na małe elementy. Mniejsze i większe. Pamiętajcie, że płatki kwiatów nigdy nie są tej samej wielkości i nie są idealnie równe. Ok, tyle wystarczy. Następnie wytnijcie sobie z nich kształt płatków. Kiedy już przygotujecie sobie komplet takich płatków, mniejszych i większych, dobrze jest też na przykład jak jeden kwiatek ma kilka odcieni, czyli na przykład jak jest to ciemniejsza i jaśniejsza wstążka w tej samej tonacji. Jak sobie przygotujecie już taki komplet, to odpalcie sobie swoją świeczkę i opalcie wstążkę. Zobaczcie, wstążka ma dwie strony, bardziej matową i błyszczącą. Oczywiście ta błyszcząca jest ładniejsza i bardziej elegancka. I ja właśnie tak opalę te płatki tą stroną do góry, żeby płatek wywijał mi się do środka.
Pamiętajcie, że wstążka to jest plastik i ona się pod wpływem ciepła topi i jednocześnie dzięki temu sprawia, że te włókna nie będą się Wam później snuły. Podgrzewając taką wstążkę, możemy ją też dzięki temu wwinąć, że ona nie jest całkiem płaska i przypomina płatek. Nigdy nie wsadzajcie wstążki bezpośrednio do ognia, bo Wam się po prostu spali. Tylko zbliżajcie ją delikatnie do płomienia i ona pod wpływem samego ciepła zaczyna się topić. Jeżeli będziecie mieć takie malusieńkie płatki, można zrobić jeszcze mniejsze, a nie chcecie się poparzyć, to weźcie, użyjcie pęsety. Tak przygotowane płatki, ja tutaj mam ich więcej, cały komplet jaśniejszych i ciemniejszych. Następnie trzeba będzie zszyć. Można by też było użyć do tego kleju na gorąco i po prostu je ze sobą skleić, byłoby to szybsze. Natomiast później ciężko by Wam było przyszyć koraliki, takie malutkie koraliki do środka, które będą stanowiły środeczek naszego kwiatka. Niestety igła nie chce przechodzić przez klej na gorąco, zwłaszcza jak go jest dużo. Na końcu nitki oczywiście zróbcie supełek, żeby nam nie przechodziła na drugą stronę. Czyli nitka już jest przygotowana. Teraz wysypię moje płatki. <clears throat> Będę wybierać od największych do najmniejszych. Zobaczcie. Tak je ze sobą złożę w kształt kwiatka. Teraz od spodu sobie zszyję pierwszą warstwę tych płatków, tak żeby się ze sobą dobrze trzymały. Ok. Tak przygotowany kwiatek, kiedy stwierdzicie, że już ma wystarczająco dużo warstw i jest gęsty, dobrze jest wykończyć takimi oto malutkimi koralikami. Najlepiej w jakimś kontrastowym kolorze, żeby ładnie było widać ten środeczek. Ja tutaj mam takie niebieskie, tutaj mam kilka różnych kolorów. No, może użyję turkusowych. Zobaczcie.
Też je oczywiście trzeba przyszyć. A, i pamiętajcie, ważna rzecz, jak będziecie zszywać kwiatka, wybierajcie w miarę jak najmniejszą igłę, żeby miała bardzo wąskie oczko, bo jak będziecie używać małych koralików, to może się okazać, że nie chcą Wam przejść przez igłę. Także pamiętajcie o tym. Od spodu nie musimy przyszywać koralików, zupełnie tam nam są niepotrzebne, będą tylko przeszkadzać w przymocowaniu kwiatka do opaski. Także tylko po wewnętrznej stronie kwiatka. A ja się rozpędziłam i chciałam z jednej i z drugiej strony. Jeszcze parę koralików się przyda, żeby ładnie wypełnić środek. Także zobaczcie, mój środek już jest w miarę wypełniony koraliczkami i wygląda całkiem nieźle. Teraz zakończę sobie tutaj nitkę, żeby mi się koraliki z niej nie spadły, żeby się nie wyciągnęła. O, i tak zostawię tą niteczkę, bo później będę trochę przyszywać <laughs> mojego kwiatka do opaski. Teraz przyozdobię moją starą opaskę, trochę już porysowaną i zniszczoną, wstążką. Ma ładne końce, więc nie będę ich tutaj na siłę zaklejać, tylko po prostu wykończę. Ja jeszcze sobie opalę, żeby mi się nie snuła. Zrobię coś takiego. Teraz mi będzie potrzebny klej na gorąco. Ustawiam wstążkę pod kątem, żeby jak będę ją zawijać, ona mi się ładnie przesuwała dalej, a nie owijała się tylko jak ją bym ustawiła w ten sposób, to ona by się po prostu cały czas kręciła w jednym miejscu i bym miała tutaj taką górkę, a tu by nic nie było. Więc ustawcie swoją wstążkę pod kątem w kierunku, w którym będziecie ją zawijać.
Co jakiś czas dobrze jest też tą wstążkę sobie chwycić takimi punkcikami kleju, żeby ona po prostu nam się trzymała tej opaski i później się z niej nie zsuwała, nie przesuwała się w ogóle na niej. Starajcie się robić to niewielką ilością kleju, żeby Wam nie przemógł na drugą stronę, bo będzie to brzydko wyglądać. Także też musicie zwrócić na to uwagę. Ok, gotowe. Teraz do tak owiniętej wstążką opaski będę przymocowywać moje kwiatki. Zacznę od największego. I zobaczcie, tu mam zostawioną nitkę, o której wcześniej wspominałam. Postaram się go troszeczkę przyszyć. Dosłownie parę przeszyć igłą. Nie musi być to super mocno, bo będę go jeszcze doklejać klejem na gorąco. O, kwiatek już się trzyma, ale to nie jest to, o co nam chodzi, bo na pewno by nam odpadł. I teraz, kiedy mam go już przymocowanego w ten sposób, dokleję go sobie klejem na gorąco. Nadmiar nitki po prostu odcinam. Żeby kwiatek się dobrze trzymał, to podkleję go również z drugiej strony, żeby nam nie odpadł w trakcie użytkowania. Jeden kwiatek już jest gotowy. Do tego przymocuję drugi. Zobaczę sobie ten. Ten jest większy. Przymocuję go tutaj, a trzeci na górze. Zobaczcie, całkiem nieźle mi się przykleił. Możecie też dodać listki. Na przykład, o, ja zrobię takiego różowego.
Podobnie jak w przypadku płatków, również listki wezmę i opalę. I jeszcze nadam im trochę kształtu, żeby nie były takie płaskie. To je sobie zegnę i też podgrzeję wstążkę, żeby się lekko stopiła i zagięła. Zobaczcie. I on już tak zostanie. Już nie jest taki płaski. Coś tam się będzie działo. I tak przygotowane listki też przymocuję do naszej opaski. Różowe dam po stronie granatowego kwiatka, żeby był kontrast, a niebieskie po stronie różowego kwiatka. Myślę, że wystarczy. Czasami co za dużo to niezdrowo. Zobaczcie. Ze starej, nieciekawej opaski stworzyłam zupełnie coś nowego. Myślę, że jeżeli zrobicie coś takiego dla swojej córki, wnuczki, albo córki znajomych, albo nawet dla siebie, to będzie to ciekawy, przyciągający oko element, który zachwyci pewnie wielu Waszych znajomych i bliskich. Życzę Wam powodzenia i do zobaczenia. Miłej zabawy!